Ale mamy piękną wiosnę. Piękne słońce, cieplutko, kochani. Ale mam niespodziankę. Znaczy pewnie już wiecie, że po dwuletniej pandemicznej przerwie wracamy do świętowania Dni Miasta Bukowno. Wspaniałe, uroczyste świętowanie urodzin miasta. Takie piękne przeżywanie wspólnoty miasta. Dni Bukowna zaczynamy w sobotę, 11 czerwca. Nawiasem mówiąc, 2 lata czekałem na taką niespodziankę na moje urodziny. Miły prezent, dziękuję. Zaczynamy w sobotę 11 o 16 i już Wam pędzę wyjaśnić, co będzie. Otóż będzie miejskie przedszkole oczywiście, dzieci z pracowni muzyczno-teatralnej Pozytywka, ale będą koncerty takich zespołów jak Trzy Gitary, zespół Jessica, zespół Big Cyc, tak, tak, żartów nie ma, ale główne danie to Gwiazda Wieczoru, zespół Varius Manx i Kasia Stankiewicz. A na deser torcik z fajerwerkami, pokaz sztucznych ogni i dyskoteka z DJ-em Ristoffem. To w sobotę. W niedzielę 12 czerwca zaczynamy o 16. Występ dzieci, występ kapeli Bukowiacy i zespołu Animato, bieg przełajowy o Puchar Burmistrza Miasta Bukowno, koncert grupy instrumentalno-wokalnej Klub Przyjaźń w Olkuszu, koncert zespołu Artur Chojowski i ARTISTE, koncert zespołu EXTAZY, koncert zespołu Kordian, dyskoteka DJ Libu. Ponadto jeszcze młodzież z Miejskiego Ośrodka Kultury w Bukownie i tak dalej, i tak dalej. Kochani, musicie być. Musicie być na Dniach Bukowna. Dajcie znać wszystkim. Zawiadomcie znajomych, przyjaciół, żonę, matkę, koleżankę i sąsiadkę. Zamówcie i wszystkich, wszystkich serdecznie zapraszam. I polecam gorąco. Dni Bukowna 11-12 czerwca. Sobota, niedziela, 11-12 czerwca roku pańskiego 22. Dariusz Niebudek.